Witam serdecznie, drogie bliźnięta. Odstawię tylko myszkę, miśkę i lecimy. Co też energie przygotowały dla Was, kochani, na ten tydzień. Na ten tydzień w przyszłym nie będzie, no bo będzie horoskop miesięczny, więc nie będę robiła tygodniowego, bo i czasu pewnie nie starczy, ale polećmy. Czasami będzie tak, chcę Wam powiedzieć, kochani, że nie będzie mnie przez tydzień, przez dwa, tak, no bo różnie to jest z tą waszą wróżką, zębuszką. <laughs> Różnie to ze mną bywa, ale, ale chcę powiedzieć, że jak tylko będę mogła, to będę. Natomiast horoskopy miesięczne zawsze mieć będziecie, tak? Będę chciała parę live'ików zrobić wieczorami tutaj, troszkę dłuższe wieczory, więc będzie można się pospotykać. Dobrze, kochani, lecimy. No i oczywiście zapraszam na warsztaty dziewiętnasty dwudziesty, energia zamknięcia poprzez ogień, oczyszczenie dziewiętnastego i dwudziestego tworzymy nową energię, nowy, otwiera nam się nowy rok astrologiczny i będziemy tworzyć poprzez żarnuszkę. To jest dobra inwestycja w siebie, naprawdę dobra, polecam, ja ją zawsze mam. Teraz mam, w, jak to się mówi, wymazany obraz, ale tam z tyłu stoi moja żarnuszka, żarnuszka miłości, żarnuszka pracy, żarnuszka dobrobytu, dobrostanu, tak więc tak jakby ona naprawdę działa od wielu, wielu lat. Zapraszam, kochani, serdecznie. Dobrze, lecimy. Co dla naszych bliźniąt? Królowa kielichów, trójka denarów, czwórka mieczy i siódemka mieczy. E, powiem tak, pierwsza połowa tygodnia, tak powiem do czwartku, sprzyja Państwu, ale później uwaga, nie zaciągamy kredytów, nie bierzemy pożyczek, nie wierzymy ludziom i nie wierzymy w złote sytuacje, w, zło-, w złote inwestycje. Na złotoustych uważamy, bo może być i to zarówno w poniedziałek, w przyszłym, czyli siódmego dnia, najbardziej uważamy, żeby nie zostać oszukanym. Tu są plotki, pomówienia, zguby, kradzieże, czyli uważamy w poniedziałek najbardziej, tak? Ale pierwsza połowa tygodnia sprzyja Wam bardzo fajnie, bo to jest energetyka takiego otwarcia, tworzenia, jeszcze budowania. Tu będzie chodziło o dom, jakaś radość dla domu. Natomiast tak jakby już od piątku zaczyna się ta energia, jeszcze nie wiecie, od piątku zaczyna się kumulować coś niedobrego, coś się musi zakończyć, ale jednocześnie coś ktoś w tajemnicy knuje. Uważajcie na złodzieja, na złodzieja, na kradzieże, na zguby, albo tak jakby, żeby nie zostawiać czegoś w miejscach, albo nie pożyczać pieniędzy, nie brać kredytów, bo nie zostanie to albo oddane, albo spłacone, jeżeli o to chodzi. Mamy tutaj też energetykę dla samotnych, niekoniecznie będzie to osoba, którą poznacie, a może się pięknie tutaj klasować, pięknie przedstawiać. To może być ktoś krasomówczy, ale będzie to osoba, która może doprowadzić do zguby. Uciekajcie przez ten tydzień, nie jest to dobry czas na nową miłość. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o związki, to tutaj jest pokazane, że tak jakby część z Was była oddzielnie od siebie oddzielona Ale tak jakby nie ma możliwości, jest coś oszukanego i nie ma możliwości spotkania, tak, spotkania, zadziałania, ale też jednocześnie tak jakby tutaj ktoś kogoś oszukuje. Nie jest to potrzebne, bo tak jakby druga strona się o tym dowie, czyli tak jakby tu, gdzie nie ma spełnienia w podróży, bo to jest chodzą, coś chodzi, nie wiem o co chodzi do końca, ale jeżeli chodzi o związki, nie ma jakiegoś spełnienia odnośnie podróży. Być może partner, partnerka nie będzie chciała podróżować tam, gdzie jesteście wy. Są związki też, gdzie będziecie wybierać tak pomiędzy starym a nowym, bo ktoś się pokazał, może być ochota na minutę zapomnienia. Czy warto? Niekoniecznie. Mamy wieżę, siódemkę mieczy i czwórkę mieczy z przełożenia, więc tak jakby nie warto tego ruszać. Wiecie, wszystko jest takie same i tak samo się kończy. No co wam tu będę mówiła? Jesteście wszyscy dorośli. Tak naprawdę wszystko to jest to samo i tak samo się kończy, a później pozostaje kac moralny. Dobra, moi drodzy, co jeżeli chodzi o zdrówko, tutaj troszeczkę serduszko, tutaj siada serduszko, tutaj zwracamy na to uwagę, bo to jest energia, energia jakiejś niemożności, tutaj jest, tutaj jest jakaś duszność, tutaj może być, no i tutaj, kochani, się coś może objawić odnośnie dróg rodnych, tak? Mamy tą czwórkę buław i wieżę na tym, czyli tu może być gorączka, może być jakieś zapalenie, jakieś nadkażenie, zarówno u pań, jak i u panów. Na to zwracamy, drogie bliźnięta, w tym tygodniu uwagę. I lecimy sobie dalej, tak? Lecimy wagę. Zobaczmy, co dla wagi przygotowały karty na ten tydzień. Zobaczmy, co dla karty, co karty przygotowały dla wagi na ten tydzień. Waga, śmierć, król mieczy, dziewiątka denarów. Ktoś tu komuś obcina pieniążki, ktoś tu komuś zabiera pieniążki. Tutaj jest jakiś problem, jeżeli chodzi o pieniądze urzędowe albo na urząd, tak? Bo mamy transformację, tu są jakieś pieniądze, ale tutaj też jest jakaś radość, bo tutaj jakiś urząd zwraca pieniądze. Tylko trzeba się zwrócić o to, bo to jest pokazane, że tak jakby nie chcesz czegoś widzieć, uważasz, że coś przypada, droga Wago, a tu jest pokazane, że urząd zwraca ci jakieś pieniążki i myślę, że nie powinno być najgorzej. <clears throat> Z powodzeniem tutaj urzędy dla ciebie. No coś tu dobrego zadziała, droga Wago. Chcę powiedzieć, że tak jakby koniec jakiejś straty, zaczyna się coś dobrego. Masz nie myśleć negatywnie, bo to jest pokazane, że na urzędach dobry los.
Odwrotnie, nie szastaj pieniędzmi, bo jest piątka kielichów na trójce denarów i na dziewiątce denarów. Nie twórz teraz czegoś, czegoś, czego nie możesz, bo później może zabraknąć, bo jest piątka kielichów. Tak to tutaj, tak to mniej więcej wygląda. Boisz się urzędów, a powinieneś, powinnaś iść do przodu właśnie w urzędach. Jeżeli chodzi o tworzenie pieniążków, to tak jakby nie inwestuj na razie, bo nie jest to dobry czas. Jeżeli chodzi o wydawanie, świętowanie, takie lawirowanie pieniędzmi, to tak jakby uważaj albo obracaj małymi kwotami, a wszystko się bardzo dobrze ułoży. Jeżeli chodzi o czystą drogę, czekasz na coś, co ma się wydarzyć, to tak jakby mm, ktoś ci czegoś nie da, nie otrzymasz, bo to jest pokazane, że czegoś nie otrzymasz. I teraz tak, dla samotnych jest to dobry czas na spotkanie kogoś spod znaku, spod znaku byka albo wodnika. Jeżeli chodzi o związki, to tutaj się będzie rozgrywała walka na temat pieniędzy, na, jaki, na temat dochodów, pieniędzy, tworzenia czegoś, budowania. Ktoś tu coś utnie, będzie coś ucinał albo tak jakby czegoś nie, możesz nie dostać czegoś od partnera, czy to ty nie dasz partnerowi, czy to partner tobie, ale tak jakby tutaj trzeba, będzie potrzebna bardzo szybka, taka dobra decyzja odnośnie czystej drogi. Czy warto? Warto, bo ona ci daje siódemkę denarów, wielką radość tutaj jednocześnie, no i wchodzisz w energię maga, czyli w tworzenie samego samej siebie. Jeżeli chodzi o zdrówko, jakieś zawroty głowy, tutaj pokazują się zęby, ślinianki i stawy, zazwyczaj są to kolana, tak? Kolana i kostki, więc tak to widzę, drogie wagi. Dziękuję ślicznie, lecimy wodniki. Zobaczmy, co dla wodników i wodniki zamykają wszystkie moje filmiki. Ale pozdrawiam wszystkie wodniki. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. No wagi też tak. I bliźnia, i bliźnięta, i wagi, i wodniki. Pozdrawiam. Ja mam księżyc w bliźniętach. Zawsze, jak to się mówi, jak spadam jak kot na cztery łapy. Już się po tylu latach to można powiedzieć, że każde niepowodzenie to jest później jako powodzenie, tak? Jak się z tego weźmie korzyść. Patrzymy wodniaczki z wodniaczki, co dla Was na ten tydzień. Energetyka niezła, ale czego tak się strasznie boicie? Powiedzcie, czego się boicie? Nie wiem, chodzi o dziecko, chodzi o rodzinę, chodzi o przeszłość, boicie się przeszłości, do przodu, działać, działać, nie ruszać, nie działamy, nie chodźmy, nie idziemy wstecz. Macie tak przed sobą dziesiątkę denarów, nowe pomysły, sięgnijcie po stare pomysły z przeszłości, coś odkopcie z przeszłości, Powiem tak, dobrą rzeczą, którą powinniście zrobić wieczorkiem, tak na spokojnie, włożyć, wziąć sobie pustą miskę, pustą miskę wziąć w ręce, zapalić sobie świeczuchę, być samemu, samej, bo tutaj widzę, że czegoś nie możecie odpuścić, tu jest coś starego, strasznie się boicie o, o zasoby finansowe, więc weźcie taką miskę, podpowiadam, drogie wodniczki, miseczkę jakąś malutką w obie ręce i tak jakby skupcie się na tej pustce, bo ta pustka jest początkiem wszystkiego. Ona, nie bójcie się pustki, pustka jest najpiękniejszą rzeczą, jaka może się przytrafić człowiekowi, bo w niej dojrzewa wszystko, w niej się rodzi wszystko, dopiero w pustce, w takiej ambiwalencji rodzi się wszystko, nie w tym, co chcę, nie w chcieństwie, tylko właśnie w takiej ambiwalencji. I spójrzcie na to i patrzcie, pierwsze myśli niech przychodzą, niech odchodzą, puszczajcie je, ale przyjdzie taka myśl, która w tej miseczce się zakorzeni i niech ona będzie, ale nie próbujcie jej na siłę tam włożyć, ona sama ma być, ona sama będzie wiedziała, jaka ta myśl ma być i ona się w tej miseczce zakorzeni. Niekoniecznie musi być taka, jakiej my się spodziewacie, bo wiecie, że dostatek, mamona, wszystko co przychodzi, ono ma swoje drogi, nie tak jak my sobie ułożymy i chcemy, tylko ono przychodzi zupełnie w inny sposób, a tutaj jest to dla Was bardzo adekwatne. Koniec strachu. Dzisiaj, jutro możecie się czegoś bać, obawiać. Jutro jest bardzo fajna energetyka dla pieniążka, pojutrze. Później są nowe pomysły i sięgnięcie po coś z przeszłości. Mało tego, wróci jakaś fajna energetyka. To mi się pokazuje, że u niektórych wodników coś tutaj się pojawia, coś tutaj się pojawia, jakiś adorator, adoratorka, no ale myślę, że niekoniecznie wodnik, wodniczka będzie z tego korzystała. Jest energia straty, tak jakby no wszystko, wszystko, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, czyli wszystkie są takie same. I tutaj tak jakby miłość, radość, zrozumienie, mądrość, wielka mądrość życiowa zwycięża nad popędem, tak, w jakikolwiek by to nie, jakby tego nie zwał, czy jest to popęd taki fizyczny, czy jest to taki emocjonalny, czy jest to jakieś chcieństwo czegoś, to po prostu mądrość tutaj bardzo mocno u Państwa zwycięża. Jeżeli chodzi o samotnych, zielone światełko do poznania kogoś, macie się nie bać, bo to już jest czas na to, żeby się otworzyć na nowe, jak najbardziej. Tutaj z tego może być coś bardzo fajnego. I oczywiście zostawiamy tą starą energetykę tej piątki kielichów, tej szóstki kielichów, że za kimś tęsknicie jeszcze, że przerabialiście, że już nikogo nie chcecie. Chcecie, chcecie, wy może nie, ale dusza na pewno, bo tu pokazuje się, że ona tego chce. Jeżeli chodzi o związki, jest tutaj tak jakby, jest to jakaś tajemnica, ale tajemnica powinna zostać pogrzebana, tajemnica z przeszłości, macie się jej nie bać, po prostu ją zostawcie, odpuśćcie, niech to sobie idzie, zwyciężacie, związki wycięża-, zwyciężają. Jest tutaj jakieś za, tak jakby załatanie starego losu.
Wy partner, wy partnerka, tutaj jest tak jakby, mm, tylko musicie się otworzyć, bo to jest energia zamknięcia, totalnej izolacji, widzę na partnera, na partnerkę, a tu powinno być odwrotnie, macie się nie bać. Mówimy o uczuciach, chcemy płakać, to płaczemy, tak? Czy jesteśmy mężczyzną, czy kobietą, płaczemy, bo to nam się należy. Jeżeli jesteśmy smutni, to mówimy o swoim smutku, ale mówimy tak jakby nie do partnera, do partnerki, żeby obarczać, tylko mówimy, że my z tym smutkiem, my go przerabiamy, tak jakby mówiąc tak, a jeżeli nie chcecie obarczać, to idźcie gdzieś do lasu, pod drzewko, jak to się mówi, na ławeczkę i wtedy możecie też to powiedzieć. Jeżeli chodzi o zdrówko, moje drogie wodniki, to tutaj mamy kolana, stawy, tutaj jest gardziołko, tutaj może być jedna ręka, może być bark, ale też coś się dzieje z hormonami. No i przede wszystkim jakaś depresyjność. Na to zwracamy uwagę. To ma odejść, chociaż to i tak w tym tygodniu od Państwa odchodzi. Pozdrawiam, kochani, serdecznie i zapraszam na warsztaty dziewiętnastego dwudziestego września. Zamykamy dziewiętnastego ognichem, zamykamy stare energie, starą energię roku i, odpoczy- i od, rozpoczynamy dwudziestego nową energię. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do, do spotkania na horoskopie miesięcznym. Buziaki, hej, pa.